Zmiana zaczyna się w głowie. Przekształć swój umysł, a ciało podąży za nim. Każdy dzień bez serka, deserka, podjadania i sabotowania własnych celów to kolejny krok w stronę lepszej wersji siebie. Wybieranie odpowiedniego pożywienia to nie jest wyrzeczenie, to świadomy wybór. Za każdym razem, kiedy decydujesz się na świadome niejedzenie, wzmacniasz swoją siłę woli. To właśnie takie małe, codzienne decyzje składają się na wielkie efekty po czasie. Nie skupiaj się na tym, czego nie możesz jeść. Skoncentruj się na tym, co zyskujesz, jedząc rzadziej, mądrzej i zdrowiej. Otrzymujesz lepsze samopoczucie i lżejsze ciało. Szybko tracisz tkankę tłuszczową. Masz więcej energii i mentalnej klarowności. Masz dużo większą kontrolę nad sobą i nad swoimi nawykami. Wyobraź sobie, jak potężną energię poczujesz, gdy zgubisz 20, 30, 40 kilogramów. Twoje ciało stanie się lżejsze, umysł silniejszy, a nastrój znakomitszy. Najlepsza strategia? Uprość swój jadłospis. Jedz 2 razy dziennie. To gwarantuje ubytek wagi, jeśli bazujesz na zielonych warzywach, jajkach, mięsie i rybach. Dzięki wczesnej kolacji i późnemu śniadaniu twój układ trawienny odpoczywa, a organizm efektywniej spala tłuszcz.